Cześć Laguna Fani i Laguna Maniacy. Dzisiaj na przykładzie radia SEICANE H dwieście trzy G pokażę Wam, jak zamontować w Lagunie dwa radio dwa D I N. Dodatkowo uzyskacie odpowiedź, czy do niefabrycznego radia można podłączyć wbudowany pilot przy kierownicy. W opisie pod filmem możecie też znaleźć link do radia, które będę montował, oraz kod promocyjny uprawniający do pięcioprocentowego rabatu na zakup takiego radia. Po kliknięciu w link dowiecie się o parametrach radia i jego możliwościach, dlatego w tym filmie o tych rzeczach nie będę się rozgadywał. W niedługim czasie powstanie kolejny film opowiadający o jego parametrach, możliwościach, wadach i zaletach. Z grubsza mogę powiedzieć, że jest to radio, a właściwie stacja multimedialna produkcji chińskiej oparta na Androidzie osiem Oreo i przez jej krótki czas użytkowania jestem na razie zadowolony z produktu. Teraz jednak przejdźmy do tytułu filmu i skupmy się na samym podłączeniu go do samochodu. Jak widzieliście, wymontowałem już z samochodu oryginalne radio i panel sterowania oryginalną nawigacją, po to by uzyskać miejsce na radio wielkości dwa D I N. Jak już pewnie zauważyliście, radio jest w pełni dotykowe, czyli na panelu przednim nie posiada żadnych fizycznych pokręteł ani przycisków. Producent do radia dołącza nam przejściówki do kostki I S O, zestaw złącz cinch do wejścia i wyjścia audio i wideo oraz subwoofera. Jest też dodatkowy przewód A U X audio razem z jednym gniazdem U S B oraz dwa przedłużacze U S B do podłączenia z tyłu radia. Mamy też przejściówkę anteny radia typu D A B plus, która u nas nie będzie potrzebna. Z radiem dołączone są też metalowe uchwyty, których my nie wykorzystamy. My natomiast musimy zaopatrzyć się w przejściówkę antenową do naszego typu anteny. W moim przypadku był to koszt trzech złotych. Jako że chcę, aby moje radio było całkowicie plug and play, zaopatrzyłem się we wsuwki typu męski i żeński. Każdy, kto chce, aby jego radio współpracowało z pilotem przy kierownicy, musi zaopatrzyć się w kilka rezystorów. W moim przypadku jest to cztery rezystory o wartości trzysta dwadzieścia ohmów. Spójrzmy, co znajdziemy na tylnej obudowie radia. Od lewej mamy wejście antenowe radia z podłączonym adapterem, antena Wi-Fi, wejście na mikrofon, które jest puste, gdyż mikrofon został przeniesiony na panel przedni radia. Kolejne wejście jest puste. Następne złącze to U S B i A U X. Tutaj mamy wejścia i wyjścia wideo i dźwięku. Czarne gniazdo, podłączamy kostkę I S O. Dwa wejścia U S B oraz wejście anteny G P S. Już na starcie możemy podłączyć prawie wszystkie przewody, które zostały nam dostarczone razem z radiem. Wszystkie wtyczki zostały tak skonfigurowane, by nie móc ich pomylić, podpinając w nieodpowiednie gniazda. Niektóre wolne przewody są opcjonalne, więc nie zostały zakończone żadnymi wtyczkami i w tym filmie postaram się podłączyć lub chociaż przybliżyć Wam sposób, w jaki powinny być podłączone.
Przewody te zostały bardzo dobrze zabezpieczone i bardzo dobrze opisane. Czarny G N D, czerwony K dwa, brązowy K jeden posłużą mi do podłączenia pilota przy kierownicy. Różowy B E K służy do odebrania informacji, że kamera cofania została zainicjowana. Granatowy A M P potrzebny jest do zasilenia wzmacniacza anteny albo wzbudzenia wzmacniacza audio. Fioletowy brake podłączamy pod hamulec ręczny, ja go jednak nie będę podłączał. Pomarańczowy Illum posłuży nam do podświetlenia przycisków na panelu przednim po włączeniu świateł. W wiązce drugiej mamy kolejne dwa przewody, których ja jednak nie będę podłączał. Jeden z nich to zasilanie kamery cofania, a drugi to sterowanie z pilota podczerwieni, który nie został dołączony do zestawu. Na górnej obudowie radia mamy dokładny opis wszystkich pinów w radiu. Często w internecie napotykam na pytanie, czy to lub inne radio będzie współpracowało z pilotem przy kierownicy. I w tym momencie pragnę Was poinformować, że po niewielkich modernizacjach każde radio będzie współpracowało z każdym pilotem przy kierownicy. Akurat to radio jest bardzo łatwo przystosować do pilota, który mamy w naszych lagunach, a koszt takiej modernizacji nie powinien przekroczyć trzech złotych. Inne radia niestety wymagają większych modernizacji lub większego skupienia się nad przeróbką. To jednak jest bardzo proste, bo przyciski są programowalne. Podczas modernizacji zauważycie, że z naszego pilota wychodzi sześć przewodów, a przy radiu mamy tylko trzy przewody do sterowania z pilota, z czego my wykorzystamy tylko dwa. I do adaptacji naszego pilota wykorzystamy właśnie te rezystory. Teraz wszystkie przewody, które chcę podłączyć, zakończę wsuwkami, aby radio było w pełni plug and play. Tak wyglądają moje przewody po przeróbce. Tutaj mamy uniwersalną antenę G P S, która przychodzi nam w standardzie razem z radiem. Posiada ona wbudowany solidny magnes, który możemy wykorzystać do przymocowania anteny do metalowych elementów. Z drugiej strony mamy jej wtyczkę. U mnie antena powędrowała pod daszek wyświetlacza, gdyż poprzednia też bardzo dobrze w tym miejscu się sprawowała. Żółta wtyczka to sygnał z kamery cofania, a żółto-zielony przewód jest to sygnał informujący o włączeniu biegu wstecznego, który u mnie został już wcześniej podłączony pod światła wsteczne.
Dodatkowo mam wyprowadzone wejście audio i wideo z dekodera D V B T, ale wy w tym miejscu możecie sobie zastosować na przykład D V D lub inne zewnętrzne źródła audio-wideo. Dodatkowo, aby uzyskać sterowanie pilotem przy kierownicy, musimy przerobić czerwoną kostkę przy małym wyświetlaczu lub tą samą kostkę przy panelu sterowania nawigacją, jeżeli posiadamy nawigację. W obydwu przypadkach jest to ta sama kostka i prowadzi ona do pilota przy kierownicy. Aby podświetlić dotykowe przyciski radia, musimy też wydobyć sygnał sterowania podświetleniem. W przypadku wyposażenia z nawigacją z kostki szarej sygnał wyciągamy z pinu dwudziestego piątego. W przypadku małego wyświetlacza sygnał wydobywamy z pinu szóstego. U mnie kostka czerwona została ucięta podczas wcześniejszych modernizacji, ale to w niczym mi nie przeszkadza. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób namierzyć przewody, których będziemy używali. Potrzebujemy dwóch przewodów, które podłączymy do masy i w naszym przypadku będzie to przewód biały i przewód brązowy. Powiecie ok, ale w tym przypadku jest dwa przewody białe i teraz musimy użyć multimetra, aby sprawdzić, o który przewód nam chodzi. Multimetr ustawiamy na rezystancję i jedną z elektrod podłączam do przewodu białego, a drugą do przewodu fioletowego. Jeżeli wybraliśmy odpowiedni przewód, po przyciśnięciu przycisku podgłaśniania na pilocie przy kierownicy rezystancja nam wzrasta. Jeżeli wybraliśmy nieodpowiedni biały przewód, multimetr od razu pokazuje rezystancję bez względu na to, czy przycisk został wciśnięty, czy nie. Kolejnymi przewodami, na których możemy sprawdzić nasze połączenie, są przewody biały i czarny. Wówczas rezystancja pokaże nam się po przyciśnięciu przycisku przyciszania. Jeżeli już zlokalizowaliśmy biały przewód, o który nam chodzi, łączymy go z przewodem brązowym i jest to nasza masa pilota. Teraz na szybko narysowałem sobie taki schemacik, z którego możecie wywnioskować, które przewody gdzie powinny być podłączone. Ja wykorzystam rezystory trzysta dwadzieścia ohmów i podłączę ich w taki szereg. Ze schematu możecie wywnioskować, że z pilota przewody biały i brązowy idą do przewodu przy radiu oznaczonego G N D. Pozostałe przewody wychodzące z pilota, czyli kremowy, czarny, biały i fioletowy, podłączam pomiędzy rezystory, a ostatni rezystor jest podłączony do przewodu radia oznaczonego K jeden. Rezystory, zgodnie z moim karykaturalnym schematem, podłączyłem w taki szereg. Teraz ich polutuję, aby połączenie było trwałe.
Teraz, tak jak mówiłem, pomiędzy rezystory wlutowuję kolejne przewody z czerwonej wtyczki, nadal zgodnie ze schematem. Na rezystor naciągnąłem izolację termokurczliwą, aby wszystko wyglądało schludnie i nie zwierało do obudowy, powodując zmian ustawień radia. Teraz, tak jak wspominałem, z kostki szarej z pinu dwudziestego piątego wyciągnę sterowanie podświetleniem. Na chwilę obecną pozostało nam podłączyć już tylko przewód oznaczony A M P. Przewód służy nam do wzbudzenia urządzeń po włączeniu radia, takich jak wzmacniacz audio, wysuwanie anteny lub wzmacniacz anteny. U mnie wzmacniacz anteny jest podłączony do kostki I S O, więc tego przewodu sobie nie podłączam. Żeby radio całkowicie się zrównało z obudową i wyglądało estetycznie, czeka mnie jeszcze jedna przeróbka, mianowicie wycięcie kawałka plastikowego elementu, który odpowiada za utrzymanie radia jeden D I N w pozycji poziomej. Jeżeli ten mały kołnierz nam pozostanie, radio wystaje nam około trzech milimetrów. Z czasem postaram się zaopatrzyć w oryginalną ramkę radia. Jak widzicie, w starym radiu mamy taki trzpień, który utrzymuje nam radio w zadanej pozycji. Oczywiście kto chce, może sobie wykręcić ten element ze starego radia i przykręcić do nowego. Ja tego nie będę przykręcał, więc wytnę ten kołnierzyk po to, by radio mi się ładnie schowało. Teraz pozostało mi tylko to wszystko podłączyć. Tak jak mówiłem, antena G P S wędruje luzem pod daszek i sprawdza się tam w stu procentach.
Radio działa jak najbardziej sprawnie, działa też sterowanie z pilota przy kierownicy. Był to film z montażu, więc nie będę go przedłużał i opowiadał o tym radiu. Kolejny film pokaże Wam więcej funkcji i więcej możliwości. Tak jak wspominałem na początku filmu, link do radia jest w opisie pod filmem. Możecie też skorzystać z pięcioprocentowego rabatu na zakup radia, korzystając z kodu rabatowego umieszczonego pod filmem. Standardowo polecam Wam oglądanie zaprzyjaźnionych kanałów Miśka Staszica i Rysiuncia. Dodatkowo zapraszam do dzielenia się uwagami na temat filmu i radia pod filmem oraz na grupie Renault Laguna Fani na Facebooku.